Dzisiejsze wydarzenie jako krótkie, techniczne przedsięwzięcie z taką nutą uroczystą, bo to przecież kilkadziesiąt lat czekano na tą obwodnicę. Nie dzieje się to dlatego, że kolejne miasto, mieszkańcy kolejnego miasta, kolejnego regionu odetchną z ulgą, ponieważ oddajemy kolejną obwodnicę. Kolejną obwodnicę, która czyni polskie drogi o jakiś procent, może ułamek procenta bezpieczniejsze. W 2021 roku ta droga w całości będzie ukończona i oddana do użytkowania. Kolejni mieszkańcy kolejnych miast, Łomży, Ełku, podobnie jak mieszkańcy innych miast w Polsce, będą w tym czasie mogli cieszyć się nowoczesnymi obwodnicami swoich miast. Polskie drogi muszą być bezpieczne, a Polska jest jedna i dlatego też realizujemy te przedsięwzięcia na terenie całego kraju. Bo, jak powiedziałem, Polska jest jedna i Polska musi być nowoczesna i poprzez nowoczesną sieć drogową, taką nowoczesną Polską XXI wieku w wymiarze transportowym, transportu drogowego na pewno będzie. Do tego doprowadzi.
Parlamentarzyści Polskiego Sejmu, panie wojewodo, szanowni samorządowcy na czele z panem starostą i panem prezydentem, panowie wójtowie, szanowni przedstawiciele wszystkich reprezentowanych tutaj podczas tego niezwykle ważnego i oczekiwanego spotkania instytucji, mieszkańcy Suwałk, mieszkańcy regionu, szanowni goście. Ten koszmar, szanowni państwo, i te uciążliwości dzisiaj się kończą. To jest historyczna chwila. Historyczna chwila dla mieszkańców miasta i dla wszystkich, którzy będą korzystać z tej drogi i dla wszystkich, którzy będą przez Suwałki przejeżdżać, bo one stają się od dzisiaj miastem znacznie spokojniejszym, takim jakby bardziej przyjaznym do życia na co dzień i bezpieczniejszym. Bezpieczeństwo jest sprawą niezwykle ważną, bo niestety w związku z brakiem właściwych dróg, ciągów komunikacyjnych tutaj w mieście i w okolicach było mnóstwo wypadków drogowych, także ze skutkiem śmiertelnym. W ostatnich 5 latach tylko takich wypadków było 41. Pamiętam te wszystkie zabiegi, starania o budowę obwodnicy. One zaczęły się co najmniej na początku lat 90.
Pamiętam, gdy byłem radnym pierwszej kadencji Rady Miejskiej w Suwałkach wraz z kolegami radnymi, wraz z zarządem miasta, zwracaliśmy się już wtedy bardzo mocno, intensywnie do Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad o to, żeby rozpoczęto wreszcie pracę, wreszcie, już wtedy mówiliśmy wreszcie, a to był początek, pracę nad budową obwodnicy Suwałk. I potem to, co ja nazwałem w swoich wystąpieniach, które niejednokrotnie musiałem przywoływać, bo dyskusja trwała, chocholim tańcem wokół tej obwodnicy trwało prawie 30 lat. Ale dzisiaj ten chocholi taniec się zakończył. Chcę podziękować, panie ministrze, i to podziękowanie składam na pana ręce głównie, ministerstwu, ministrowi, panu ministrowi tu obecnemu infrastruktury za doprowadzenie wreszcie do zbudowania tej obwodnicy. A za pana pośrednictwem i wykonawcom, i projektantom, i wszystkim, którzy za tę budowę odpowiadali i ją przygotowywali. Chcę podziękować także tym, którzy walczyli, bo tak można to nazwać, o tę obwodnicę. A walczyło wielu ludzi. Mieszkańcy Suwałk nawet organizowali manifestacje poparcia dla budowy obwodnicy. Były to bardzo liczne zgromadzenia, w niektórych z nich uczestniczyłem. Domagali się wszyscy wreszcie tej budowy. I dzisiaj, jeszcze raz to chcę mocno podkreślić, mamy ten historyczny moment. Dziękuję wszystkim Państwu za solidarność, za współpracę, za zabiegi, które okazały się wreszcie jako suma wysiłków skuteczne. I życzę, żeby Suwałki teraz żyły spokojniej, żyły bezpiecznie, rozwijały się, a ruch tranzytowy, który musi przemieszczać się na wschód, do krajów skandynawskich, będzie już przebiegał tą nową obwodnicą.
Samorządowcy z panem prezydentem i panem starostą na czele, drodzy mieszkańcy Suwałk. Te 13 kilometrów obwodnicy Suwałk to niewielki fragment Via Baltiki, ale wielkie wydarzenie dla tego miasta. Od dzisiaj zaczyna się pewna jakby nowa era. Ruch tranzytowy zostaje wyprowadzony z Suwałk. To jest dla mnie szczególną satysfakcją jako dla członka Parlamentu Europejskiego, dla członka Prezydium Parlamentu Europejskiego, że ta inwestycja powstała ze znacznym udziałem środków unijnych. Te środki właśnie są stworzone dla takich inwestycji. One w znacznym stopniu są przekazywane do takich państw jak Polska, a w ramach naszego państwa do takich właśnie województw jak województwo podlaskie, do takich miejsc właśnie jak tutaj ziemia suwalska. Dlatego, że to wyrównywanie poziomów infrastrukturalnych jest właśnie potrzebne tutaj. Wyrównywanie poziomu rozwoju infrastrukturalnego takich miejsc jak wschodnie województwa Polski z pozostałymi regionami europejskimi.
Proszę Państwa, tak się zastanawiam, jak Państwo się będziecie od dzisiaj czuć, nie słysząc tirów przejeżdżających przez miasto. To, myślę, jest jeszcze w tej chwili nie do wyobrażenia. Natomiast za chwilę będziecie Państwo po prostu traktowali to jako coś normalnego, jako coś zwykłego. Tak powinno być od dawna. Tak jak powiedział pan minister, dopiero rząd Prawa i Sprawiedliwości doprowadził do tego, że ta inwestycja została zrealizowana. Dopiero w tej chwili udało się wykorzystać środki unijne w celu realizacji tej inwestycji. Takie inwestycje jak ta będą budowane w szerokim zakresie. Baltica, Via Carpatia, ale także połączenia kolejowe takie jak Rail Baltica. Pan minister infrastruktury będzie miał tutaj Suwałki, ziemię suwalską, województwo podlaskie w swojej życzliwej pamięci i chciałem mu jednocześnie podziękować za to, że doprowadził do realizacji tej inwestycji. Rzeczywiście wiele na ten temat rozmawialiśmy i zawsze wyrażał tutaj pozytywne słowa. Jednocześnie chciałem podziękować właśnie panu ministrowi Jarosławowi Zielińskiemu, który naprawdę był dobrym duchem tej inwestycji. Dziękuję bardzo.
Panie Ministrze, Szanowni Państwo, ważny dzień w życiu Suwałk od 1993 roku, kiedy powstał pierwszy plan budowy infrastruktury na terenie województwa podlaskiego. To jak tutaj była mowa, wszyscy praktycznie zabiegali o to, żeby ta infrastruktura na terenie województwa rozwijała się, bo zgodnie z zasadą dostępność komunikacyjna województwa jest to podstawa rozwoju. Suwałki, jak wiemy, rozwijają się bardzo dynamicznie, ma być zbudowane lotnisko i ta droga łącząca nas z Europą i z krajami bałtyckimi na pewno doprowadzi do tego, że jeszcze ten rozwój będzie bardziej dynamiczny. Chciałem podziękować też właśnie rządowi. Też miałem przyjemność 2 lata temu, kiedy to zwiększaliśmy ten limit na budowę dróg w tym planie drogowym. Jako minister wtedy też chciałem i popierałem takie rozwiązanie, wręcz wnioskowałem o taką sprawę, żeby te drogi u nas były przyspieszone. Panie ministrze, dziękujemy serdecznie, ale mamy tutaj jeszcze taki wniosek, bo jest konieczność, tutaj będziemy mieli połączenie z Europą, ale też Moskwa-Berlin. Ta droga, która S8, która została już oddana, jak wiemy, do użytku, na odcinku Białystok-Kuźnica, Grodno i Moskwa, to byłby kolejny korytarz międzynarodowy, który by służył rozwojowi naszego województwa. I tutaj w Suwałkach też dobrze by przyjrzeć się, aby przebudować ten dworzec, który jest, bo Będą te tory kolejowe budowane i to rozwijane, także też bardzo proszę, pan prezydent, wiem, że to próbuje rozwiązać i ta pomoc jest z pana strony potrzebna. Jeszcze raz gratuluję tej części województwa, mieszkańcom, Suwałkom i wszystkiego najlepszego.
Panowie ministrowie, szanowni państwo, w imieniu samorządu, wszystkich samorządów Suwalszczyzny bardzo serdecznie chciałbym podziękować za inwestycję, która trafiła tutaj do nas na Suwalszczyznę. Bardzo serdecznie dziękuję rządowi Prawa i Sprawiedliwości pod przywództwem pani Beaty Szydło, potem pana premiera Mateusza Morawieckiego za doprowadzenie tej inwestycji do szczęśliwego finału. Dziękuję panu ministrowi Adamowi, panu Andrzejowi Adamczykowi, ministrowi infrastruktury, właśnie za zaangażowanie i doprowadzenie obwodnicy do końca, szczęśliwego końca. Szczególne podziękowania kieruję do pana ministra Jarosława Zielińskiego, który już w latach 90. jako radny Rady Miejskiej występował, właśnie zabiegał o budowę tej obwodnicy. Potem jako poseł, jak widać, bardzo skutecznie. Dziękuję bardzo, panie ministrze. Dziękuję bardzo panu profesorowi Karskiemu za uruchomienie środków z Unii Europejskiej. Jest to wielka sprawa, z własnych środków byśmy tego nie dali rady wybudować. Bardzo dziękuję panu wojewodzie Bogdanowi Paszkowskiemu, jak już powiedział pan minister, za sprawne procedowanie spraw związanych z budową. Dziękuję bardzo, panie wojewodo. Dziękuję. Dziękuję bardzo posłom, którzy są dzisiaj tutaj obecni, którzy wspierają, którzy tworzą rząd Prawa i Sprawiedliwości. Właśnie jak powiedział pan minister Jarosław Zieliński, rząd Prawa i Sprawiedliwości realizuje to, co zostało obiecane. Wszystko to będzie wykonane. Mam nadzieję, że niedługo, jak powiedział tutaj pan minister, zostanie otwarta droga do Budziska.
Pochwalony Jezus Chrystus. Proszę Państwa, nasi tutaj Suwalczanie wyrażają Bogu wdzięczność dla miasta Suwałk. Dziś jest zakończony. A w sposób szczególny chcę podkreślić, że to już jest czas męki pańskiej. Ci ludzie byli tak długo upokorzeni, a jednocześnie żyli w ciągłym niepokoju.
Mieszkańcy naszego miasta i tych miejscowości związanych z Suwałkami dziękują w sposób szczególny tym wszystkim, którzy przyczynili się. Tyle serca, jednocześnie energii i wszelkiego dobra włożyli, by to dzieło dzisiaj zostało ogłoszone jako dzieło wykonane.
Że przyszłość jest w rękach polskich inżynierów. Bardzo proszę. Możecie się... Nie, nie, nie. Proszę wszystkich uczestników o przecięcie wstęgi.
Sukces to jest również determinacja, a wręcz walka naszych mieszkańców. To przecież te protesty, ten Marsz Milczenia, to gra i disco polo, inne były wydarzenia właśnie blokujące przebieg ósemki po to, żeby zwrócić uwagę, ile tirów, ile tranzytu przyjeżdża przez nasze miasto i to jest dzisiaj wielka radość.